Chciałabym się dzisiaj Wam pochwalić i podzielić się z Wami taką wspaniałą nowiną, ponieważ zdarzyło się coś bardzo, bardzo przyjemnego dla mnie. Zostały wydane dwa tomiki wierszy, to antologia wierszy dla dorosłych i antologia wierszy dla dzieci, wszystko z serii Zakochany Targówek. I nie, nie ma tam moich wierszy, ja wierszy nie piszę, za to są tam ilustracje, które zrobiłam do wierszy, które tutaj w, tym, w tych tomikach się pojawiły. To jest w ogóle projekt finansowany w ramach Zintegrowanego proje- Programu Rewitalizacji Miasta Stołecznego Warszawy do dwa tysiące dwudziestego roku. I to jest projekt we współpracy z Biblioteką Publiczną w dzielnicy Targówek i wydawnictwem literackim Białe Pióro, które tak nawiasem mówiąc bardzo polecam. Tam jest Agnieszka Kazała, która jest taką kobietą po prostu z mnóstwem pomysłów, werwą i dzięki niej też tutaj moje ilustracje w tym, w tych tomikach są. Nie są tylko moje ilustracje, są też ilustracje Agnieszki. A jeżeli ktoś byłby zainteresowany zobaczeniem takiego tomiku, poczytaniem wierszy, obejrzenia ilustracji, to oprócz tego, co Wam zaraz pokażę, jakie ilustracje tutaj są zrobione przeze mnie, no to możecie wypożyczyć sobie w bibliotekach, które znajdują się na Targówku, ale również możecie wypożyczyć te tomiki w Bibliotece Narodowej, także jest to takie dodatkowe wow. Pokażę Wam teraz kilka ilustracji. Tutaj sobie pozaznaczałam, <laughs> żeby potem już nie szukać. Jest troszeczkę tych ilustracji w tych tomikach i jestem naprawdę z tego bardzo, bardzo dumna. Są ilustracje na przykład do wierszy pani Eli Kosiby. Tutaj jest zakochana dziewczyna, zakochana para. No, jest to zakochany Targówek, więc o miłości jest tutaj mnóstwo. Są to ilustracje, jedne bardziej ilustracyjne, inne są po prostu <clears throat> inne są po prostu obrazkami, które dopełniają całości, yy, całość tych tomików. Są tutaj w wersji, tutaj jest moje, tutaj Agnieszka też rysowała, pokazuję Wam swoje, nie będę tutaj wszystkich ilustracji pokazywać. Generalnie w tomiku dla dorosłych są ilustracje czarno-białe, które jeżeli ktoś się skusi, można je również pokolorować i będą wtedy Będzie miał taki czytelnik dodatkowy swój wkład w ten tomik. E, oczywiście nie kolorujemy prac, które są w książkach wypożyczonych z biblioteki, no bo wiadomo, to są książki z biblioteki, tak? To są książki pożyczane, to wtedy nie wolno ich niszczyć. Natomiast jeżeli ktoś by miał taki własny tomik, no to jak najbardziej zachęcam do pokolorowania. Tak przy okazji, tutaj są również takie zakładeczki specjalne poprzyklejane, to robiły też panie w ramach tego projektu. Tutaj jest tomik dla dzieci. Tutaj w tomiku dla dzieci jest więcej kolorowych ilustracji również. No, jest to dla dzieci, więc to dzieci lubią kolor i to też pobudza wtedy wyobraźnię takie, takich dzieci, takich dzieci, <laughs> dzieci czytających te tomiki, te wiersze. Pokazuję tak na szybko, nie będę wam czytać może tutaj tych wierszy. Zachęcam za to do poszukania i wypożyczenia tych tomików. Nie tylko, żeby przejrzeć ilustracje, ale również, żeby poczytać te wiersze, bo te wiersze są naprawdę miłe, przyjemne, pełne różnych emocji, pełne miłości. No, jak to zakochany Targówek, no to musi być mnóstwo miłości, mnóstwo ciepła, ale też i są takie wiersze żartobliwe, fraszki. Tutaj jest na przykład seria z gier miejskich naszego klubu. Jest też, nie wiem, czy tutaj w tej części dziecięcej, czy w części dla dorosłych są też takie rymowanki facebookowe. Tutaj, proszę bardzo, jeszcze macie wypisanych autorów wierszy. To jest z części dla dzieci, pokażę jeszcze z części dla dorosłych. Też warto jest zapoznać się z tymi autorami, z tymi wierszami, bo to są naprawdę utalentowani ludzie. O, tutaj też moje... <clears throat> O, tutaj są rymowanki facebooczanki, też bardzo fajne, przyjemne, takie żartobliwe. No i tak właśnie taka miła rzecz mnie spotkała, takie uwiecznienie moich prac w pięknych tomikach przy pięknych wierszach. A teraz zrobimy sobie przerwę na świniaka, a po przerwie na świniaka będą wyniki rozdania, które było w zeszłym tygodniu. Także do zobaczenia po świniakach.
Teraz ten moment, na który wszyscy czekali. Mam tutaj przygotowane karteczki. Było tylko albo aż cztery zgłoszenia i wymyśliłam sobie, że skoro tyle osób się zgłosiło, było chętnych na moją ilustrację, to każdy zostanie nagrodzony, szczególnie, że jestem wspaniałym sprzątaczem i posprzątałam sobie tamten filmik, <laughs> musiałam go wrzucić jeszcze raz. Ale mam tutaj te cztery karteczki, jesteście tutaj wypisani. Wylosuję jedną osobę, która dostanie właśnie tą ilustrację. A pozostałe trzy osoby też zostaną nagrodzone za to, że się zgłosiły. I dostaniecie po jednej z moich kartek świątecznych, także na dole w opisie będzie e-mail, na który trzeba będzie do mnie wysłać wiadomość i tam już się domówimy co do wysyłki. A teraz poskładam to, już nie wiem co jest co, także bardzo dobrze. Zostało jedno. Kto dostanie ilustrację? Gratuluję, Warulf. Napisz do mnie, masz ode mnie ilustrację świąteczną, a pozostałe osoby, czyli Moje życie w Polsce, no otwieraj się, W cieniu sztuki i Pypcio robi pyp, dostaniecie ode mnie jedną z tych kartek świątecznych. Jeszcze raz gratuluję i czekam na Wasze maile z informacją, z adresami, gdzie ja mam do Was wysłać te oto piękne ilustracje. A tymczasem żegnam się z Wami i widzimy się w następnym filmiku. Także pa!